No cześć, witam. Tak jak obiecałem, teraz podsumowanie zakupów z flohmarku w Berlinie. Tak jak mówiłem, no tamte giełdy na tych filmach wyglądały na takie małe, naprawdę, one były małe. Ja byłem raz, że 7 rano, ta giełda tam ci ludzie dopiero się rozkładali. Poza tym to były giełdy takie poboczne, gdzieś na przedmieściach Berlina, to nie były te w centrum. Coś tam udało się kupić, myślę, że zakupy udane. Nie są to zakupy wielkie, jak niektórzy się spodziewają. Cały czas mówię, jestem początkującym amatorem. Uczę się. To jest moja pasja, po prostu kocham jeździć po giełdach staroci i szukać takich jakichś rzeczy tanio, okazjonalnie. Więc tak, zaczynamy. Słuchajcie, pierwsze co w ogóle mi się udało kupić z pierwszej części to jest taka oto cukiernica. Cukiernica mosiężna. No i może bym jej nie brał, ale słuchajcie, zajrzałem pod spód. Spójrzcie, WMF ze strusiem. Ta ze strusiem sygnaturka to jest rok. W ogóle to jest tak, że kwadrat. Gdzie tu mój palec jest? Kwadracik z półkołem, z takim kółkiem połączony. To jest do Francji szło na eksport z Niemiec. I to jest na takim tle kreskowanym. Oj, przepraszam, kamerę szturchnąłem. Szatkowane tło to jest tak zwane struś na szatkowanym tle i to jest datowane na okres 1908-1914 rok. Niestety srebrzenie tutaj zeszło całe. Nie ma go, ale słuchajcie, cena. Początek XX wieku, przedmiot piękny, mosiężny, sama firma WMF 5 euro. Sorry, to jest, jakby nie patrzeć, 25 zł niecałe. <clears throat> Kolejna rzecz, piękny minerał, prawdopodobnie jest to agat. Zaraz tutaj może... O. Naprawdę śliczny. Zaraz Wam wrzucę zdjęcia tutaj z podświetlenia tego. No śliczny. I słuchajcie, to jest duży, bo to jest około, ja tutaj, żeby nie skłamać, 23 cm na 18. To jest naprawdę spory minerał, bo no tutaj Wam cenę przykładową wrzucę. Spójrzcie na OLX-ie, jak jest o wiele mniejszy.
I tu on tutaj jest fajnie wyżłobiony, taki ma, nie wiem, czy to widać. Spójrzcie, jak na przykład pięknie wygląda. Ja nie wiem, czy to jest popielnica, tak to może być jako popielnica, ale niekoniecznie. Może to być na przykład fajny przedmiot na jakąś biżuterię. Tutaj sobie gdzieś, o, dla pań, gdzieś do łazieneczki, czy na komódkę jakąś. Naprawdę świetnie to się prezentuje. Nie dość, że tutaj jest śliczne, no śliczne wzory, struktura tego jest po prostu piękna. To jeszcze naprawdę rozmiarowo jest to sporej wielkości. I słuchajcie, tutaj macie zdjęcia z podświetlania tego, jak to gdzieś położyć na jakiejś lampeczce LED, no to naprawdę cena też mi się wydaje bardzo niska, bardzo dobra cena. Kolejny przedmiot, kolejny przedmiocik to będzie, to widzieliście na filmie, takie młyneczki. Tutaj jest do pieprzu i do soli. Działają, piękne na korbkę z całym mechanizmem, z przekładnią kątową tutaj jest. Trochę zakurzone, nawet ich jeszcze nie czyściłem. Cena również wydaje mi się dobra. O, tutaj sól jeszcze się widzicie sami, że działa. <laughs> Proszę bardzo. Piękne młyneczki. Kolejna rzecz. Co tu kolejnego weźmiemy? Takie rodzynki może zostawię na koniec. Tutaj jest taki przyrząd. Ja myślałem, że to jest urządzenie medyczne, jak tam na filmie widzieliście. Ale to jest przyrząd dla takich gospodyń domowych. Do znakowania tutaj macie rysuneczek. Nie wiem, czy to widać, czy jakoś dziwnie naświetlone, nic nie widać. O! Kurde, co tak to światło się odbija? Dobra, wrzucę zdjęcie. Do znakowania kreski na spódnicy, do przecinania spódnicy, tak to tutaj przetłumaczyłem, się wydaje. Stawiało się taki stojak, napełniało się kredą, tutaj pojemniczek. Ta gruszka służyła do naciskania i obracało się to jakoś w koło i zaznaczyło linię prosto, jak odciąć, podszyć, przyszyć po prostu. O, tutaj się, o, jeszcze się sypie. Kurde, nasypiłem. <laughs> Dobra. Kolejny przedmiot.
Wazonik PRL. Zielony, tak zwany wazon róże, Huta Laura. Cena 2 euro, czyli niecałe 10 zł. Tutaj macie orientacyjnie. Ja wiem, że to ceny nie ma co tak patrzeć, ale ja tak wrzucam wam orientacyjnie mniej więcej po ile chodzą, bo to te ceny różne, zależy jak się chętny trafi, czy się nie trafi, zależy od okresu, różny to ma wpływ tam cena, ale tak przykładowo tutaj ceny spójrzcie, jakie są takich wazoników. Kolejny przedmiot to również kupiłem na tym stoisku z pierwszej części filmiku. Aj, nie zmieściło mi się w kadrze, no cholera jasna. Spójrzcie. Taki orzeł z masy żywicznej, ale ma śliczne, spójrzcie, szczegóły. Naprawdę jest piękny, jest bardzo ciężki. Jest ciężki. Spójrzcie, te pióra, to wszystko naprawdę pięknie, nawet głowa, kształt tego dziób, tak jak to powinno wyglądać, nie jest to jakieś karykaturalne. No i to jest tak, wysokość tego orła to jest 30 cm, szerokość, rozpiętość skrzydeł 40. Przepiękny. Cena macie na dole podane 20 euro, czyli 100 zł. Niecałe 100 zł. Ciężki, naprawdę jest ciężki. Co jeszcze? Udało się kupić troszkę biżuterii. Może tutaj ustawię kamerkę trochę tak pod biżuterię. I tak. Srebrna broszka, bardzo ładna. No, takie szczegóły tutaj widać. Ja zaraz tutaj, oj, przepraszam. Naprawdę jest piękna. Sygnowana tutaj gdzieś jest. A tutaj na dole macie sygnaturkę, jest chyba 800, o ile dobrze pamiętam.
Cena 5 euro. To kupiłem w komplecie. Piękne broszki. W komplecie z tym. Z takim naszyjniczkiem srebrnym. Z naszyjniczkiem, łańcuszkiem. Łańcuszek to jest Swarovski. Ja to poznałem od razu. Po kamieniu pięknie się mieni. Po tym Swarovskiego poznacie, ale również tu zapięcie takie charakterystyczne ma. To kupiłem w komplecie. Nie chciałem tutaj mówić głośno tam na filmie, jak widzicie, że to jest Swarovski, ale pani wiedziała, co sprzedaje. Sama powiedziała, że to jest Swarovski. No ceny tych łańcuszków Swarovskiego to tam się zaczynają różnie, ale kupiłem takie broszki bardzo ciekawe. To jest, jeżeli się przyjrzycie, taka z takich drobnych kamyczków, to jest tak zwana mikromozaika. Te broszki, no one są w cenach tak od 100 zł, 120, 130, 150, jak gdzieś na giełdzie w Świdnicy chodziłem, patrzyłem. A tutaj widzicie cenę, ile za to dałem, za ten zestawik cały. Kupiłem również taką broszkę, nie jest to nic specjalnego, ale ładnie te kamienie się mienią. Spójrzcie, no przepiękne. I tak, przechodzimy, musimy przejść, bo tutaj niestety nie mam jak tego wszystkiego pokazać. Do witrynki mojej udało mi się kupić piękny serwis. No i to wydaje mi się strzał wyjazdu. Piękny zestaw serwis Carla Tielscha, który zawiera, spójrzcie, dwie paterki piękne, 6 filiżanek, trio ze spodkami, z talerzykami, piękny dzbanek, mlecznik, cukiernica, no i ta paterka, półmisek nie jest od tego, ale motyw jest, spójrzcie, kwiatowy. Jakbym nie powiedział, to prawdopodobnie mało kto by się zorientował, że to nie jest od kompletu. Spójrzcie, Carl Tielsch. Ale co ciekawe, spodeczki nie są sygnowane. Filiżanki są, talerzyki są. Christine. I tak, i tutaj chciałem wam powiedzieć, że w tym zestawie było właśnie ta paterka.
Taka sygnatura jest. I spójrzcie, po ile same takie półmiski chodzą. Tutaj macie kilka zrzutów ekranu z internetu. I cena za ten zestawik, cały serwis, to była 25 euro. Carl Tielsch. To jedyne, co tu jest mankament, to jest uszczerbiony mlecznik. O. I słuchajcie, mało tego, do tego całego serwisu to taka sterta stała. To było tak, to i przenosimy się. Były jeszcze kolejne talerzyki. Niesygnowane, ale to jest również Carl Tielsch. Być może to był jakiś serwis na 12 osób i po prostu zostało w ten sposób gdzieś tam zdekompletowane i dobrze, że mi wyszedł zestaw dla 6 osób. Dodatkowo tutaj mam talerzyki i taka jeszcze piękna patera z różą, motyw róż, niestety nie sygnowana w żaden sposób, ale jest śliczna naprawdę. Na jakiś taki półmiseczek, wędlin nawet. Coś postawić. Goście przyjdą, ślicznie. Śliczny motyw kwiatowy. Brzegi tutaj są takie. Jakiś wycisk jest, wycisk. O, taki wzorek. I to tyle, więc ja uważam zakupy, patrząc na to, że pogoda niestety nie dopisała nam. 2 godziny siedzieliśmy w samochodzie, bo lało, dosłownie lało. Dużo stanowisk przez ten deszcz było po prostu nieczynnych, zamkniętych. Sporo, jak myśmy byli, dopiero się rozkładało. Ale coś udało się kupić i myślę, że gdyby nie te dwa mandaty, to wyjazd by mi się zwrócił. Jeszcze nawet coś by sobie można było spokojnie na tym zarobić, dorobić. A niestety, czekamy na mandaty, zobaczymy, ile tego przyjdzie. Tak trochę to zepsuło cały wyjazd. Ale ogólnie z wyjazdu jestem zadowolony i myślę, że jeszcze kiedyś się tam wybiorę.
A na koniec jeszcze raz zastawa Carla Tielscha.